Hmm? Co? O nie, deszcz. Tutaj Mackaz.
Cześć wszystkim, tutaj Mackaz, a to jest y, filmik, taki poradnik.
To jest y, filmik taki poradnik. I tak muszę się pochwalić, mam
Y, I tak muszę się pochwalić, mam takiego wielkanocnego skina, tylko że takie wielkanocne, że tylko mam uszy takie kur- zajęce.
skina, takie wielkanocne, że tylko mam uszy takie zajęte. I w tym poradniku y, pokażę wam, jak włączyć deszcz w Minecraft za pomocą modyfikacji Optifine.
I w tym poradniku y, pokażę wam, jak wyłączyć deszcz w Minecraft za pomocą modyfikacji Optifine.
Oczywiście włączamy opcje, ustawienia graficzne, to jest bardzo proste.
No oczywiście włączamy opcje, ustawienia graficzne, to jest bardzo proste.
Animations. I teraz y, musimy znaleźć Rain Splash.
Animations i teraz y, musimy znaleźć Rain Splash.
Musimy to, musi to być off.
Musimy to, musi to być off.
Teraz jeszcze Details.
I teraz jeszcze Details i Rain and Snow też musi być off.
I Rain and Snow też musi być off. Ok, gotowe.
Ok, gotowe.
Gry. I magia!
Do gry.
Nie ma dźwięku ani nic.
I magia! Nie ma dźwięku ani nic.
Nic nie spada. Tylko jest jeden malutki minus.
Nic nie spada. Tylko jest jeden malutki minus.
Muszę do tego drzewa podejść.
Muszę do tego drzewa podejść.
Akur- nie wiem, czy akurat będzie widać.
Akur- nie wiem, czy akurat będzie widać.
O.
O.
Jak się popatrzycie, to można, można zobaczyć, jak kropelki deszczu spadają z liści.
Jak się wpatrzycie, to można, można zobaczyć, jak kropelki deszczu spadają z liści.
O, tutaj widać.
O, tutaj widać.
I tego nie wiem, jak włączyć, ale mi to tam nie, nie przeszkadza.
I tego nie wiem, jak włączyć, ale mi to tam nie, nie przeszkadza.
Za... Ważne, że nie ma dźwięku.
Za... Ważne, że nie ma dźwięku.
Dobrze. No i to chyba na tyle.
Dobrze. No i to chyba na tyle.
To...
No to...
A i może przy okazji jeszcze wam pokażę, jak zrobić, żeby trawa rosła po bokach.
A i może przy okazji jeszcze wam pokażę, jak zrobić, żeby trawa rosła po bokach.
Jeżeli pamiętam, to było Quality, mm, Better Snow.
Jeżeli pamiętam, to było Quietly. Mm, nie Better Snow.
O, Better Grass i musi być na...
O, Better Grass i musi być na fast.
Jeżeli mamy off, to już można zobaczyć, ale pokażę.
Yy, jeżeli mamy off, to już można zobaczyć, ale pokażę.
Mamy domyślną.
Mamy domyślną.
Ja, mi się bardziej właśnie podoba, jak jest cała zarośnięta, to ja sobie od razu włączę na
A ja, mi się bardziej właśnie podoba, jak jest cała zarośnięta, to ja sobie od razu włączę na
fast albo fancy.
fast albo fancy.
No i to teraz na pewno na tyle.
No i to teraz na pewno na tyle.
To cześć!
No to cześć. Um, dobra, tutaj.